Acti pięćdziesiąt T V, Katarzyna Dorosz, witam serdecznie. Dzisiejszym gościem jest doktor Piotr Kardasz. Panie doktorze, bardzo dziękuję, że przyjął Pan nasze zaproszenie i dziękuję, że znalazł Pan czas wśród tylu zajęć, które ma Pan i tylu wykładów, które Pan y, udziela. A
Powiem, że to dla mnie przyjemność, że mogę przekazać informację o czymś, co jest wartością samą w sobie dla ratowania zdrowia ludzkiego. A w cyklu moich spotkań, no to jest jedno z wielu, więc nie jest jakimś wyróżnikiem, choć przyjemność jest taka, że ta informacja powędruje poza granice naszego kraju i będzie w stanie, mam taką nadzieję, pomóc wielu ludziom. Mówię pomóc, dlatego że jest to pewna koncepcja oparta tyleż o najnowsze osiągnięcia nauki, nagrodzone zresztą trzema nagrodami Nobla, oczywiście twórców z różnych stron świata, ale nieskonsumowanych dla ratowania zdrowia, oparta o wzorzec medycyny chińskiej i, mówiąc inaczej, w pełni wykorzystująca dorobek mojej pracy naukowej dotyczącej fitoremediacji, mówiącej o tym, jaka to jest mądrość mikroorganizmów, które w ślad za skutkami negatywnego zanieczyszczenia środowiska powodowanego przez człowieka, żyjąc krótko, relatywnie starają się zmienić te warunki, produkując coś, co możemy nazwać serum przeciwko czynnikowi bieżąco skutkującemu negatywnie na organizm ludzki poprzez to, że te mikroorganizmy, te mikroorganizmy współpracują z korzeniami roślin i w zamian za glukozę są w stanie je na bieżąco doposażać. Ten nurt był naukowo rozpoznany, ale nie stosowany praktycznie. A to jest gigantyczna siła, która w oparciu jeszcze o tak zwaną logikę synergizacji adaptogennych związków jest w stanie naprawdę pobudzić tego naszego wewnętrznego lekarza. Bo prawda jest taka, że medycyna zachodnia, w tym medycyna Stanów Zjednoczonych, w większości opiera się na oczekiwaniu na chorobę.
tak.
A logika organizmu ludzkiego podpowiada, że trzeba by zrobić wszystko, by profilaktyka była praktyczna, a nie w teoria, że będzie profilaktyka, ale my jej nie stosujemy. W związku z czym właśnie my stosujemy czynniki, które pobudzają mechanizmy samonaprawcze w organizmie, między innymi przez stymulowanie wątroby do produkcji glutationu, który jest siłą sprawczą pobudzenia znów kolejnej partii białek odpornościowych, tak zwanych białek humoralnych, które są w stanie przeciwdziałać najgorszym negatywnym czynnikom pozbawiających nas zdrowia.
Mam przyjemność spędzać z Panem doktorem już drugi dzień i mam bardzo dużo informacji i stąd też chciałabym się z Państwem tymi wszelkimi dobrami podzielić z naszymi słuchaczami i widzami. Proszę mi powiedzieć, mówi Pan o wewnętrznym lekarzu, to znaczy, że wierzy Pan tak jak ja w rewitalizację organizmu.
To nie jest wiara, to są do-, dokumenty naukowe. Oczywiście historycznie sięgając, w praktyka medycyny chińskiej, której korzeniami sięga przynajmniej sześć tysięcy lat wstecz, nie mówiąc o medycynie Ayurvedy, wszystko było oparte na praktycznym sprawdzeniu wyciągów roślinnych, gdzie ludzie nieprzeciętni, o nieprzeciętnych uzdolnieniach, czyli o określonej też energetyce, umiejętności podpatrywania przyrody, gdzie czerpali wzorzec często z zachowania zwierząt, które w określonych sytuacjach zagrożenia życia korzystały z dobrodziejstwa przyrody. I ponieważ w tamtej kulturze lekarz równocześnie był producentem specyfiku leczniczego, więc w stu procentach odpowiadał za to, jak on leczy. Nie jest przecież tajemnicą, że był okres w akurat w historii Chin, kiedy za nieprawidłową diagnozę ścinano lekarzowi głowę. No ja sobie nie wyobrażam dzisiaj takiego kryterium sprawdzania sprawności medycznej, bo tu nie mamy winy lekarzy, dlatego że lekarz spełnia, musi wypełnić pewną procedurę i w momencie, kiedy on tą procedurę wypełni i nawet pacjent mu umrze, on nie ponosi winy, bo on zrobił wszystko, co wedle kanonów tego zawodu było wykonane. Ale że przy okazji niechcący traktuje w tym momencie człowieka jak urządzenie, któremu można resor wymienić, czy inną część zamienną, a nie udało się, no to po prostu idzie na złom. W tym przypadku niestety dochodzi do tego, że praktycznie człowiek holistycznie nie jest już postrzegany, ponieważ to nawet nie jest wina samej medycyny, ponieważ tak dalece rozpleniły się różne przypadki, że wąskie specjalizacje medyczne tracą z swego spojrzenia człowieka, tylko widzą przypadki statystycznych chorób. Bo myśmy czekali, czy i nadal czekamy na objawy choroby. Więc my robimy wszystko, żeby nie tylko samą energią, ale przede wszystkim również pobudzić biochemiczne procesy, które przecież zostały zaprogramowane przez nasz kod genetyczny. I w tym wszystkim, podobnie jak w środowisku zewnętrznym, kluczową rolę odgrywa pożyteczna flora naszego jelita. Statystycznie charakteryzując to, zdrowy człowiek powinien mieć dwa kilogramy w przeliczeniu na wagę. Oczywiście przede wszystkim szczepów bakterii z grupy Lactobacillus i Bifidobacter. Oczywiście pozostałe również, ale one są kluczowe. Gdyby one nawet w nie w takiej ilości, ale przynajmniej było gdzieś około kilograma, to one zjadając lignany, pektydy, oligosacharydy, czyli związki, które są pozostałością po trawieniu warzyw i owoców, byłyby w stanie zwrotnie oddać człowiekowi cały kompleks witamin od B jeden do B dwanaście, uzupełnić mikro i makroelementy typu jod, potas, sód, sód, wapń, żelazo, magnez, a więc kluczowe dla procesu, między innymi również dla układu hormonalnego, nie mówiąc o tak zwanej pompie sodowo-potasowej, a więc wchłanianiu, przesyłaniu impulsów, regulacji układu hormonalnego, ale co najistotniejsze, Że te bakterie, konsumując dla nas już nic nieznaczące lignany, pektyny, byłyby w stanie wytworzyć pozostałości po nich. My wytwarzamy nawet pot i dwutlenek węgla. Oczywiście kał jest też pozostałością. W ich przypadku metabolity to jest woda utleniona i kwas masłowy, a w tym konglomeracie żadna bakteria, żaden wirus, żaden pasożyt, żaden chemiczny związek, który mógł i może powodować chorobę nowotworową, nie mógłby działać. Wobec tego logika podpowiada, że większość schorzeń tak zwanych cywilizacyjnych wynika z niesprawności flory pożytecznej. A kto jest sprawcą tego? Konserwowana żywność na pierwszym miejscu. W ślad za tym idąc wcześniej trzeba przecież wymieniać nawozy sztuczne podsypywane pod rośliny, herbicydy, pestycydy, później przetwarzana zbyt mocno przede wszystkim żywność, zwłaszcza produkty mięsne, gdzie zwierzęta też są dokarmiane w paszy, przede wszystkim hormonalnie, po to, żeby w jednostce czasu uzyskać większy przyrost masy ciała. To dereguluje układ hormonalny. Wobec tego na starcie pożywienie, które powinno być dla nas siłą ozdrowieńczą, jest przyczyną wielu chorób, których dotąd nigdy by nie było. Często oczywiście ludzie się zastanawiają, jak to jest, że historycznie sięgając do średniowiecza, ludzie żyli krótko. Dzisiaj mimo tylu zagrożeń człowiekowi udało się przedłużyć średnia życia. Prawda jest taka, że w tych wiekach średnich, kiedy, mówiąc inaczej, rycerstwo jeszcze, mówiąc inaczej, rządziło, to tak naprawdę nie tylko mężczyźni, ale w ogóle istniało przekonanie, że najlepsze pożywienie, czyli dla tych bogatszej części społeczeństwa, to jest pieczyste, czyli pieczone mięso. A dzisiaj wiemy, że człowiek tak naprawdę potrzebuje jeden gram białka na jeden kilogram masy ciała, bo jeżeli zje więcej, jeden gram białka na jeden kilogram masy ciała.
Proszę powtórzyć naszym widzom.
Jeżeli zje więcej, to cała nadwyżka jest przemieniona początkowo na cukier, a następnie na tłuszcz, ale gorsza rzecz z tego, oprócz nadwagi, to jest to, że ten cykl ornitynowy, który przemienia białko na zapasową substancję, dokonuje odrywania grup aminowych. Te grupy aminowe N H dwa, łącząc się z dwutlenkiem węgla, tworzą nadmierną ilość kwasu moczowego i w perspektywie pojawia się dna moczanowa, objawiająca się tak zwaną podagrą. W wiekach średnich większość mężczyzn w wieku czterdziestu lat z powodu na podagrę, czyli dnę moczanową, umierała, bo własnym moczem się zatruwali z przewagi akurat produktów mięsnych. Wobec tego apel do Państwa. Im mniej mięsa zjesz, tym będziesz zdrowszy. Oczywiście choćby z tego względu, że warzywa i owoce to jest tak zwany pierwszy poziom łańcucha pokarmowego. W, na następnym poziomie, czyli u zwierząt roślinożernych, kumuluje się wielokrotnie zanieczyszczenie, które było na niższym poziomie, a my jesteśmy przecież jeszcze jeden, jeden stopień wyżej, to znaczy, że my najbardziej cierpimy na tym, co sami sobie przygotowaliśmy. Więc w zasadzie prawdą jest, że kiedy rozmawiam Z lekarzami chińskimi, którzy nadal sięgają do źródeł historycznego ich dorobku, twierdząc, że chcą pominąć dwa błędy, które są nieszczęściem ludzkim. I to się sprawdza, bowiem oni twierdzą, że są dwa błędy. Pierwszy to jest ignorancja, drugi to jest zawiść. Ignorujemy dorobek minionych kultur, w tym również tak zwanej kultury medycznej, twierdząc, że nasz umysł jest na tyle już mądry, że jesteśmy w stanie wszystko odczytać. A rzeczywistość jest taka, że często świat naukowy fragmentarycznie poznaje, po czym się okazuje, że się pomylił. I taka pomyłka dotyczyła przecież witaminy C, którą od momentu odkrycia zaczęto nam aplikować w postaci kwasu askorbinowego, który nigdy nie był witaminą C. Bo kwas askorbinowy jest częścią składową witaminy C, która w naturze występuje tylko w formie płynnej, a nigdy w, jako ciało stałe.
Jako tabletka. Już w piątym wieku Hipokrates powiedział, oby jedzenie było waszym lekarstwem.
Oczywiście w...
Wracając do jelita grubego, proszę powiedzieć, na Polacy w kraju wiemy, że mamy bardzo dużo kiszonek, kiszoną kapustę, kiszone ogórki, kiszone buraki czerwone. Jak nasi rodacy i nie tylko za granicą mogą poradzić sobie z braku właściwie po-, takich popularnych potraw jak kiszonki? Jak to jelito grube mogą wyczyścić, bo jelito grube, od jelita grubego tak wiele, wiele przecież zależy.
nie tylko od jelita grubego, bo w jelicie cienkim również zagnieżdżają się pasożyty. W momencie, kiedy nie ma stabilizacji tej flory właściwej, to również zasiedlane jest jelito cienkie przez różne patogeny, między innymi Candida albicans. Jest to grzyb z grupy drożdżaków.
Pana recepta na pozbycie się pasożytów?
No więc oczywiście to jest, jest suplement, kompletny suplement składający się z pięciu składników synergicznie dobranych i tu nie jest żadna tajemnica, pod powiedziałem tak zwanym przywództwem synergizacyjnym czystka, gdzie synergizatorem w tym przypadku są kiełki lucerny.
Tak.
Fantastyczny zestaw.
Jak zażywać taki suplement?
No, ten suplement zażywa się w zależności od sytuacji, bo można testami Wega stwierdzić, jak organizm został i przez jaki gatunek pasożyta zasiedlony.
Tak.
Najtrudniej jest oczywiście zlikwidować dwie kategorie pasożyta. Borelię, która zmienia swój charakter i ma cykle rozwojowe dwudziestoośmiodniowe, i Candida albicans, która na bieżąco przecież w zarodnikach trafia do organizmu. Jeżeli w tym organizmie nie ma tej właściwej flory w jelicie grubym, ale także w jelicie cienkim, to ona, mówiąc swobodnie, się rozwija. I mukotoksyny produkowane przez grzyba są, mówiąc inaczej, porażająco niebezpieczne dla splotu trzewnego. A splot trzewny znajduje się tuż nad jelitami, ponieważ jest to zespół neuronów bogatszy od naszego mózgu, który zarządza podświadomymi funkcjami naszych narządów, czyli te toksyny zakłócają harmonię współpracy narządów. I to jest jedno z wielkich niebezpieczeństw, ale gorsza sytuacja jest taka, że wtedy centrala, czyli centralny układ nerwowy, dowiaduje się o czymś nienormalnym i objawi, o, objawia się to Irracjonalnym zachowaniem człowieka. Często popada on w depresję, często może być to rozdwojenie jaźni albo nadmierna agresja, raptowna euforia, po czym skłonności samobójcze. I często takich ludzi, praktycznie diagnozując objawowo, można posądzać, że to jest schizofrenia, gdy ona nie jest schizofrenią, tylko te objawy nasilają się w momencie tak zwanego fazy namnożania pasożytów. Ja mówię tylko o jednym gatunku, a proszę sobie wyobrazić, że średnio, kiedy prowadzę swoje szkolenia, sugeruję ludziom, żeby robili badania. I okazuje się, że po czym przychodzą mi z wynikami badań testu Vega, mają po kilkanaście pasożytów, z tym zaczyna się od borelii i na kilku, na przykład tasiemcach, również pasożytach odzwierzęcych. Statystyka jest mniej więcej taka, że ponad dziewięćdziesiąt procent populacji światowej nosi w sobie pasożyty. Czyli one z jednej strony podkradają nam tak zwaną e, witalną substancję odżywczą, jakim jest mleczko pokarmowe. Ale to jest uchybienie, powiedzmy, pewien, pewna niedogodność, bo my nie jesteśmy właściwie dożywieni. Gorzej jest, że załatwiają swoje niecne potrzeby, czyli umowne siusiu i kupkę, wytwarzając konglomerat, zwłaszcza kiedy jest kilka gatunków chemiczny, który w organizmie gromadzi się. I my mamy mechanizmy, przede wszystkim wątroba na tym cierpi, że stara się to zabezpieczać. Gdyby człowiek regularnie przy tej wszystkim pił czystą wodę, tak zwaną wodę strukturalną, zjonizowaną, przynajmniej w ilości półtorej do dwóch litra w ciągu dnia, to w tym momencie na bieżąco większość tych zanieczyszczeń byłby w stanie usunąć. Skoro tego nie czyni, to okazuje się, że organizm musi znaleźć wyjście. I póki jesteśmy młodzi, są jeszcze zapasy tak zwanej tłuszczu, który nawet u ludzi szczupłych, jako podściółka pod skórą się znajduje. Tam się lokuje ta ilość zanieczyszczenia i w którymś momencie organizm mówi stop, już nie mam miejsca na lokowanie. I przychodzi taki moment, kiedy my idziemy do lekarza, ponieważ mamy różnego rodzaju objawy, które dotąd się nie pojawiały. Mamy, mówiąc inaczej, reakcje negatywne na zjedzenie jakiegoś produktu, wys- jakaś wysypka pojawia się na skórze. My nazywamy to alergią. Oczywiście alergolog twierdzi, że to jest alergia na jeden czynnik. I on nie, nie mówi, nie mija się z prawdą, tylko nie mówi pełnej prawdy, ponieważ powinien powiedzieć człowieku, to jest autoimmunogenna, immunologiczna reakcja na to, co wcześniej przygotowałeś czasami przez lat, a teraz jedna substancja z zewnątrz dopada do tego, na przykład jest to pyłek z trawy, zmieniając chemizm do tego stopnia, że następuje jakby wewnętrzna fermentacja, która daje gigantyczne uczulenie, bądź to wziewne, czyli mamy trudności z oddychaniem, objawy typowe dla chorób płuc, Skórne najczęściej, czy też gastryczne, rozwolnienia, nie mówiąc o, o nadwrażliwości jelita, gdzie diagnozuje się około dwieście dwadzieścia odmian nadwrażliwości. To przecież gdyby chcieć specyfiki produkować, to nie ma takich specyfików i wtedy bezradnie ręce się rozkłada, bo to są autoimmunogenne choroby. Można próbować odczulać, ale to jest droga błędna, dlatego że trzeba wzmocnić tego wewnętrznego lekarza, czyli mówiąc inaczej, oczyścić organizm, najpierw zlikwidować pasożyty, następnie zregenerować organizm, między innymi właśnie kiszonkami. Najbogatszy zestaw laseczek kwasu mlekowego występuje przecież w siadłym mleku, ale nie przetworzonym przez przemysł mleczarski, tylko takim jak dawniej było mleko wiejskie. Oczywiście niektóre jogurty typu na przykład greckiego zawierają relatywnie sporą ilość pożytecznej flory. Dla przykładu warto przypomnieć, że symbiotyki, czyli zestawienie materiału odżywczego dla określonych pożytecznych mikroorganizmów, no, jest możliwe do nabycia na rynku, ale przeciętnie zawierają one siedem szczepów, a nam potrzeba tysiąc. Wobec tego jaka to jest skala pomocy? Ja bym nawet nie ignorował tego, co jest w symbiotykach czy probiotykach, bo to trzeba rozdzielić, bo są prebiotyki, probiotyki i symbiotyki. Symbiotyk jest połączeniem prebiotyku i probiotyku jako materiału, którym się pożywiają bak- bakterie i, i akurat bakterii, które będą pożyteczne dla naszego organizmu.
Kiedy bierzemy probiotyk, kiedy bierzemy
No oczywiście my probiotyk, czyli określone szczepy bakterii, możemy ciągle pobierać.
produkty roślinne? Tak.
Warunek jest jeden, że w tym momencie musimy zwiększyć ilość warzyw, bo co jest pożywieniem dla probiotyków? Dla probiotyków są lignany, pektydy, oligosacharydy, czyli pozostałości po warzywach i owocach. Jeżeli tego nie mamy, żywot takich bakterii przeciętnie jest krótki, no powiedzmy siedemdziesiąt dwie godziny. Jak one nie miały czym się posilić, to się nie namnożą. A jeżeli mają, to błyskawicznie namnażają się i zaczynają dominować. To nie jest prawda, że w naszym jelicie mogą być i są tylko same pożyteczne, jeżeli byśmy faktycznie byli zdrowi. Bo tam musi być pewna równowaga. Zarówno tych negatywnych, jak i Escherichia coli w nadwyżce jest negatywnie postrzegana, ale ona spełnia swoją pożyteczną rolę, bo stymuluje nasz organizm do tego, żeby był aktywny. Jest jeszcze jeden problem, o którym warto powiedzieć. Otóż pewne objawy nadwrażliwości, w tym alergii, dawniej mogły się pojawiać u osoby za, nie tyle zaawansowanej wiekiem, która przeżyła ileś lat, a dzisiaj dziecko się rodzi z chorobami cywilizacyjnymi i z uczuleniem. Dlaczego tak się dzieje? Jeden z zasadniczych problemów to jest taki, że matka nie była przygotowana do ciąży, czyli nie miała oczyszczonego organizmu. W tym momencie Uruchamia się, kiedy zachodzi w ciążę, pewien mechanizm, który dba o to, żeby dziecko możliwie urodziło się zdrowe, ale kosztem organizmu matki. A jeżeli ta, ten organizm matki nawet nie ma dla niej właściwych składników, to skąd on ma pobrać dla dziecka? Wobec tego pozbawia organizm matki wszelkich zapasów, nie mówiąc o tym, że odbiera jej możliwość normalnego funkcjonowania. I matka choruje, a dziecko nie może być w pełni rozwinięte. Drugi problem to jest ten, że nie karmi się często dziecka mlekiem. A prawda jest taka, że w momencie, kiedy drogą naturalną dziecko przychodzi na świat, to nie jest dzisiaj tajemnica. Jak płód przychodzi na zewnątrz, to w drogach rodnych cała powierzchnia ciała pokryta jest śluzowatą substancją.
Tak, przenosi.
I dziecko nawet w tym momencie, kiedy się to zmywa, dopiero po pewnym czasie, jest na ten czas chroniony przed negatywnym skutkiem patogenów, które są w organizmie. Dopiero pierwsza porcja mleka, jak my to nazywamy zawartością siary, czyli czynników, które stabilizują organizm, gwarantuje, że od tego momentu dziecko zaczyna zasiedlać swój organizm właściwą florą. W tym momencie dzieje się wiele fenomenalnych procesów, często u dziecka objawiających się wzdęciami. My mówimy, że jest kolka, to jest naturalny proces, bo dopiero jego jelita zasiedlają się tą florą. Jeżeli dziecko nie zostanie wykarmione mlekiem matki, często z nieroztropności, bo wygodniej jest dać mleko na przykład innego ssaka, które nie spełnia tych parametrów. Tak naprawdę mleko matki z uwagi na fukozę, to jest taki cukier o wyjątkowych parametrach stymulujących immunologię, kwasu ferulowego, wszystkich aminokwasów egzogennych, mikroelementów, to jest kluczowy materiał do tego, żeby organizm w pełni wyposażył się w tego wewnętrznego lekarza. Jak my go nie, wy, nie wyposażymy, to przede wszystkim kosmki jelitowe tego dziecka już nie będą w pełni sprawne. A trzeba pamiętać, że między kosmkami jelitowymi znajdują się pęczki Peyera. Cóż to takiego jest? Otóż pan Peyer stwierdził, że nasza odporność humoralna, czyli odporność na nietypowe czynniki chorobotwórcze, znajduje się między kosmkami jelitowymi. One są w stanie wyprodukować określone białka, które neutralizują każdego delikwenta. Czy to bakterie gram plus, gram minus, czy też mogą być to wirusy, pasożyty, nieważne. Nawet chemia powodująca mutację, czyli prowadząca do chorób nowotworowych, byłaby zneutralizowana. Rzecz w tym, że wątroba musi mieć właściwy poziom glutationu. A jeżeli w jelicie, wcześniej powiedziemy, zarówno tego dziecka nie ma w późniejszym okresie dostatecznej ilości laseczek kwasu mlekowego, a dorosłego człowieka dominuje proces gnilny, na przykład Clostridium czy Proteus, wytwarza się Gigantyczna ilość gazu amoniaku, który przedostając się przez układ krwionośny do wątroby, niszczy produkcję glutationu, głównej siły sprawczej, decydującej o tym, czy pęczki Peyera produkują białka humoralne, czy nie. Wobec tego my jesteśmy pozbawieni naturalnego mechanizmu z powodu tego, że pożywienie było niepełnowartościowe. I teraz, skoro padło pytanie, jak mamy sobie to uzupełnić? Oczywiście możemy jogurty pić. Jogurt nie jest pełnym rozwiązaniem, bo ile jest ludzi, taka jest odmienność konglomeratu flory bakteryjnej. Nawet bliźniacy jednojajowi mają inną florę, czyli bardziej identyfikowalni, identyfikujemy się florą bakteryjną niż liniami papilarnymi. Wobec tego każdy powinien to wytestować. Niewielkie ilości kiszonej kapusty, przecież ktoś też gdzieś kiszy w innych cywilizowanych krajach tą kapustę. Albo powinien ktoś zacząć kisić, skoro wiemy, że zdrowie zależy od tego. To jest najtańsza metoda. Przy czym można by się zastanowić, czy aby tak zwanemu systemowi leczenia ludzi nie zależy na tym, żeby ciągle leczyć chorych, bo na chorych się zarabia, a na wyleczonych już nie. Ale zostawmy to zagadnienie, bo ja chcę się koncentrować na pozytywach, tylko pozytywnych.
A proszę mi powiedzieć, jaką rolę w procesie detoksykacji jelita i naszych narządów wewnętrznych, takich jak wątroba, żołądek, odgrywa chlorofil?
Chlorofil jest pewnym fenomenem przyrody, bo z jednej strony on pozwala w warunkach otwartej przestrzeni, przy świetle, doprowadzić do fotolizy wody, w konsekwencji później druga faza ciemna, wyprodukować energetyczny materiał dla wszystkich żywych organizmów, jakim jest glukoza. I jego oryginalność budowy polega na tym, że identycznie wygląda jak cząsteczka hemoglobiny, tyle tylko, że w hemoglobinie centralne miejsce zajmuje nie magnez, jak w chlorofilu, tylko żelazo. Żelazo jest niestabilne i ma takie być, ponieważ spełnia pewną rolę transportera w jedną stronę tlenu do komórek, żeby wytworzyć energię w mitochondriach, a z drugiej strony, kiedy powstanie dwutlenek węgla w procesie oddychania, to z powrotem musi go przetransportować, bo dlatego zmienia się jego, mówiąc, charakter i dlatego często pasożyty, potrzebując żelaza, wyrywają go z aktywnych cząsteczek hemoglobiny. My, badając hemoglobinę, ilość krwinek mamy dostatek. Badania analityczne wskazują, że człowiek nie ma anemii, a on jest niedożywiony, czuje się słabo, dlatego że po prostu energii nie ma.
Słaby. Niedotleniony.
To oczywiście niedotleniony, ale tak naprawdę brak energii zasadniczej, bo brak tlenu to jest dostatek glukozy, ale tlenu nie ma, wobec tego nie powstanie energia życia.
Tak. Tak.
W tym przypadku chlorofil jest stabilny pod względem trzymania tlenu i spełnia dwie pożyteczne role. Wypełnia tą lukę niedoboru tlenu w organizmie i to już jest kapitalna historia, ale druga, równie ważna, to tlen czysty, aktywny dla wszystkich beztlenowców, czyli pasożytów beztlenowych, a te przede wszystkim bytują w jelicie grubym, w jelicie cienkim, jest śmiertelnym zagrożeniem. Czyli w bardzo bezpieczny sposób My dostarczamy sobie czynnik, który uzupełnia naszą energetyczność, ta komórka optymalniej zaczyna pracować, psychomotoryka jest optymalna niemalże, a co ważne, pasożyty giną przy okazji. Oczywiście trzeba podkreślić jeszcze jedną rzecz, że nie wszystkie pasożyty są tak zwanymi obligatoryjnymi beztlenowcami, bo są fakultatywne beztlenowce. Te mogą przeżyć w tych warunkach, wobec tego trzeba dodatkowe czynniki, mówiąc inaczej suplementy oparte o zestaw adaptogennych czynników pochodzenia naturalnego zestawić po to, żeby zlikwidować. Przykładowo wyciąg z granatowca jest fantastyczny, nawet bytujące często w jelicie cienkim tasiemce, tasiemce nieuzbrojone, których długość może sięgać dziesięciu metrów, są paraliżowane w dość krótkim czasie i on w tym momencie sparaliżowany, nie może się odżywiać.
Tak, na żołądek. Tak. Na trzustkę. Przez owoce granatu.
Przez wyciąg z granatowca, bo tam jest składników około trzydziestu kilku, zaczynając od antyoksydantów, ale czynników, które faktycznie dla nas nie stanowią żadnej, żadnego zagrożenia, natomiast paraliżują tego typu akurat pasożyty, które całą powierzchnią swego ciała wchłaniają składniki odżywcze, w tym przypadku również dla nich śmiertelne.
Z granatu. Tak, tak. Ja, ja zetknęłam się z taką informacją, żeby przynajmniej dwa razy w tygodniu zjeść jeden owoc granatu, proszę Państwa, więc teraz to jest potwierdzone. Wracając do chlorofilu, to znaczy, że chlorofil wpływa na naszą detoksykację, a także dodaje nam energii. Czy dodaje nam energii wtedy, kiedy my jesteśmy wyczyszczeni, oczyszczeni toksyn?
Do, znaczy to no, w każdej sytuacji, a gdybyśmy byli wyczyszczeni, przy okazji on czyści, to dochodzi do jakby już wyrównania tego bilansu.
Tak, tak.
Miejmy nadzieję. A chcę powiedzieć, że nie tylko taka jest rola chlorofilu. Chlorofil spełnia rolę wewnętrznego dezodorantu. Jeżeli jest mądrze wyekstrahowany chlorofil z roślin, które zawierają olejki eteryczne o właściwych pewnych parametrach. Przykładowo ten, który mogę zaoferować, ma wyciągi nie tylko z chlorelli, która z uwagi na to, że jest glonem o najmniejszej powierzchni, wobec tego ma koncentrację ogromną chlorofilu, ale zawiera L-tryptofan, jeden z najrzadszych aminokwasów egzogennych, bez których nasz organizm nie może funkcjonować. Dodatkowo na przykład kiełki lucerniane zawierają kwas chlorogenowy, który oprócz tego, że zawiera bardzo wartościowy chlorofil, ma mikroelementy, praktycznie osiemdziesiąt jeden procent potrzebnych nam mikroelementów i ten kwas chlorogenowy, który kontroluje poziom cukru w organizmie, więc przy okazji jeszcze, jeszcze, oczywiście zdrowy człowiek też musi kontrolować poziom cukru w organizmie.
Czyli dla cukrzyków. Oczywiście.
Do tego na przykład młody jęczmień, oczywiście nie starszy niż sześciodniowy, bo tam jest w momencie, kiedy kiełki startują, jest konglomerat wszystkiego.
Tak.
Gdy zjemy, oczywiście, gdy zjemy samo ziarno, to nasze enzymy nie są w stanie sięgnąć tego potencjału, który znajduje się w tak zwanym ziarnie aluronowym, czyli tym zapasie, z którego ma powstać nowe życie.
Jęczmień też dodaje energii, prawda?
A w momencie, kiedy on sam wykiełkuje, do sześciu dni mamy potencjał gigantyczny wszystkich składników potrzebnych do życia. I na koniec mięta, która ma fenomenalny zapach, ale również czynniki, między innymi tymol, który sam w sobie również ogranicza istnienie pewnych patogenów. Konglomerat ten gwarantuje, że wewnętrznie to działa jak wewnętrzny dezodorant, a chlorofil spełnia rolę wewnętrznego słońca. Mówiąc najprościej, gdy chcemy zmienić kolor skóry, idziemy na słońce. Nadmiar słońca nie tylko, że może poparzyć, ale również postarza skórę. Natomiast chlorofil w tej formie, kiedy jest, spełnia rolę identyczną jak słońce w pochmurny dzień, kiedy nie musi być promieni, tylko jest światło rozproszone nawet dziennie, jest w stanie sprawić, że nasza cera wygląda efektowniej. Co ważne, że reguluje pracę gruczołu wydzielania wewnętrznego, w tym między innymi tarczycy, wpływa na regulację cyklów miesięcznych u kobiet i również na laktację u karmiących, a co ważne, że biust się uwydatnia. To dla pewnych, dla większości pań będzie dobra informacja.
Proszę Pani, proszę Pani, proszę Pani i proszę Panów.
No.
Bardzo dziękujemy Panie doktorze za wywiad, dziękujemy za spotkanie. Proszę Państwa, i zapraszamy na kolejne. W następnym odcinku powiemy na temat witaminy C. Panie doktorze, bardzo dziękuję.
Dziękuję za uwagę i zapraszam.